To jedziemy, wycisk na wąsko. Rozgrzewamy dobrze nadgarstki, żeby się nie nabawić kontuzji.
No już nieraz nie był na tym.
Podstawa. I jedziemy. Spokojnie, dokładnie. Perfekt.
dziesięć.
Idealnie.
Ale lekko, lekko strasznie idzie.
Lekko. Dla kogo lekko, dlatego lekko.
No, a wiesz, u ciebie też będzie potem.
Na pewno.
Dobra. Pierwsza seria dziesięć. No zobacz, jak z tyłu to wygląda. O. Pamiętaj, żeby stabilizować cały czas, nie? Żeby nie uciekała sztanga. No, fajnie. Ekstrawagancko, nie? Dobrze, dobrze. Chuj. Ile się zrobi powtórzeń?
dziesięć.
Co ty gadasz? Bo musisz sobie łapnąć ten. O, widzisz?
Aha.
Teraz będzie petarda, chyba. No nie wiem, pierdol.
Stabilizacja obrazu tak zwana, tak?
No dokładnie.
Tak samo jak stabilizacja przy wyciskaniu.
Obrazu.
Już mamy dziesięć kilo więcej, także utrudnienie delikatne dla mięśni.
Nie.
Nie dla ciebie.
Chyba siedem dych za... No.
Dobra.
Dawaj, Alfons. Co dobrze jest, co ty gadasz?
No teraz już jest dobrze.
U ciebie nie będzie rozmazane.
Na mojej brzydkiej mordzie nie będzie.
<laughs> Nie, jeszcze w sumie telefon to tam.
No to jedziemy.
Oj, równo, równo. No. Nie, telefonem to nie jest tak.
Jeszcze.
Telefonem to nie jest tak, wiesz. Trzęsie się wszystko jak pojebane.
Nieważne, kurwa.
Ale widać.
Pot, pot jest najograny, najważniejsze.
No dobrze ćwiczy, wiesz?
No to dobrze, dobrze, ja widzę.
Bo wcześniej nie miałem z kim ćwiczyć tutaj. Bo same pizdy.
No to już.
Same pizdy.
Masz teraz dobrą ekipę sobie dobrałeś, teraz...
No. Teraz można ostro, wiesz, jechać z tematem.
Teraz można wjechać, przejmujemy tą siłownię, co ty na to?
No. Przejmujemy ją.
Tak?
Tak, tak jest. Od jutra.
Bo to, tak?
Cała. <laughs>
Jak od jutra? Myślałem, że to już.
Już jest ciężko.
<laughs>
Czekaj. Dwa i pół. Pięć kilo.
Dwa i pół. A może się zamienimy?
Nie.
Bo potrzebujemy piątkę tam dom.
Ale to ja wszystko potrzebuję. Wiesz, może sobie pochodzić z tym za mną stanąć, wiesz jak?
No, może będzie i nawet lepiej widać, wiesz?
Kameraman tak zwany.
Rzut od tyłu. Elegancko.
No. Teraz to za dużo? Czy zmniejszymy?
No, dla mnie to możesz zmniejszyć, wiesz, bo mi już było...
Tak, żeby cały ciężar szedł na triceps. Tak mniej więcej na podcięciu, nie? Na klatce. Tutaj, na sam, tutaj właśnie, tutaj tak. Mniej więcej. Czujesz, jak triceps pracuje.
Czuję.
Bo im dalej idziesz, wtedy to przechodzi na inne mięśnie, nie? No. Elegancko. Dobra, styka, nie? Na rozgrzewkową. Trzymaj. Ale tam, nie? Tam. O, to jest za wysoko. Się skurczyła. Na spodenki wziąć. Nie. Już nic nie wymyślę. Tutaj muszę.
Pocięty Patryś.
Nie.
Wiesz, oni kurwa na tyle na zawodach, to oni są olejkiem posmarowani, to też inaczej wygląda.
Ale nie, bo jeszcze jak się odwodnisz, odwodnisz się stary, to inaczej wtedy.
Wodę zrzucisz i chujcie, to nie jak skurwysyn od razu, nie?
No, no. A jak tak zrobisz na mnie normalnie kamerą jest lepiej, czy tak jak do lustra? Nie wiem.
No tu tak wiesz, tak bliżej to żywiej wszystko widać, nie? Inaczej.
A może tutaj pod tym. Pod światłem, nie?
Ale w chuj. Co? Nie, dopiero za rok, albo trochę dalej.
Ale coś